Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym treningu Akademii Piłkarskiej Olympic Wrocław. Dzisiaj wspólnie ze mną zrobicie trening dla kategorii Skrzat. Także przebierajcie się, weźcie butelkę wody. Dodatkowo potrzebna nam dzisiaj w treningu będzie piłka i coś, co posłuży nam jako pachołki. Mogą być to butelki, ja tu mam takie plastikowe kubki. Mam ich cztery, więc tyle, tyle też potrzebujecie. Ok, zaczniemy sobie od yy, luźnego prowadzenia piłki. Widzicie, ja też nie mam za dużo miejsca, ale myślę, że sobie poradzimy. Także zaczynamy od prowadzenia w różnych kierunkach. Pamiętajcie, aby używać obu nóg tak samo często i lewej, i prawej nogi. Rozruszajmy się trochę. Na pewno już też macie dość siedzenia w domach. W różnych kierunkach prowadzenie różnymi częściami stopy. Można dodać prowadzenie podeszwą, bokiem, do przodu. I uwaga, zaczynamy prowadzenie tylko wewnętrzną częścią stopy, tak? Czyli tu, od tej strony, gdzie jest duży palec. Prowadzenie tylko wewnętrzną częścią stopy. Zmieniamy kierunki. Wykorzystujemy tyle miejsca, ile mamy w pokoju czy, czy w naszym domu. I zmieniamy na zewnętrzną część stopy, tak? Czyli od tej strony, gdzie mamy mały palec. Tylko wewnętrzna część stopy, obie nogi. Ok, i przechodzimy od razu płynnie do prowadzenia podeszwą. Tak, czyli ciągniemy piłkę za sobą. Obie nogi angażujemy do ćwiczenia. Bokiem, przodem, tak, czyli przed siebie toczymy piłkę.
Teraz do tyłu, czyli ciągniemy piłkę za sobą. Ok. Przechodzimy do prowadzenia pomiędzy nogami, czyli pewnie większość z Was to zna jako dzwoneczki. I tak samo zaczynamy w miejscu. Jak już sobie z tym potraficie poradzić, staracie się podnieść głowę, tak żeby obserwować też, co jest przed Wami. Ok, możemy dodać do tego lekkie poruszanie się przodem i tyłem. Pamiętajcie zawsze, żeby być pewnymi siebie, żebyście to wy panowali nad piłką, a nie piłka nad wami. Ok. Dobra, pierwszą część mamy za sobą. Teraz możemy odłożyć piłkę. Zrobimy sobie kilka ćwiczeń bez piłki. Zaczynamy od lekkiego skipu i przechodzimy do coraz wyższego. Wysoko kolana podnosimy i znów troszkę niżej. Uspokajamy teraz trochę oddech. Biegniemy w miejscu i znowu podnosimy kolana wyżej. Pamiętajcie, aby ręce też pracowały naturalnie, tak jakbyśmy biegli po boisku. I niżej. Przechodzimy teraz do skipu C, czyli pięty o pośladki. I tak samo pamiętajcie, aby ręce pracowały. Ok. Chwilka przerwy, możemy się napić.
Jeszcze, żeby rozruszać górę ciała, zróbcie ze mną dwadzieścia pajacyków. Wspólnie liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Ok. Jesteśmy w miejscu dalej, ale w lekkim truchciku. Uwaga, na klaśnięcie wspólnie robimy przysiad. Gotowi? O. I dalej w miejscu biegniemy. Uwaga. O, przysiad. Pamiętajcie, aby nogi były proste, żeby nie zginać kolan do środka, ani za bardzo na zewnątrz, tylko w jednej linii. Hop. O. Plecy też staramy się trzymać proste, żeby się nie garbić. Hop. Ok. Dobra, teraz troszkę zwolnimy. Zrobimy wspólnie krążenia bioder. dziesięć razy na jedną stronę. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Przechodzimy do skrętów. Można oprzeć się o ścianę czy o szafkę, ale ona obie strony przekręcamy się po pięć razy na stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. I przechodzimy do skrętoskłonów, czyli prawa ręka do lewej nogi, druga ręka bardzo wysoko i patrzymy za tą ręką, która jest wysoko, tak? Po pięć razy na każdą stronę i wspólnie też liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Dobra, teraz potrzebne będą nam yy, dwa kubeczki.
I ja ustawię je w ten sposób. Hop. I będziemy poruszać się krokiem dostawnym i trzeba dotknąć kubeczek, tak? Czyli przechodzę, hop, nisko, hop, nisko, hop, czyli noga do nogi, hop, dotykam kubeczek, noga do nogi, dotykam kubeczek. Ok. Ok, przepraszam Was za takie cięcie. Skończyliśmy na yy, poruszaniu się krokiem dostawnym. Teraz przechodzimy do skoków jednonóż. Od jednego kubeczka na jednej nodze obiegamy, wracamy i zmieniamy nogę. Tak? Ja zacznę od prawej. Staramy się cały czas na jednej nodze obkrążyć kubek. Zmieniamy nogę. I jeszcze raz, tak samo. I powrót. Ok. Przechodzimy teraz do ćwiczeń, które wzmocnią trochę wasze mięśnie. I ustawiamy się w podporze przodem i będziemy musieli utrzymać równowagę i dotykać się w różne części ciała. Tak, czyli zaczynamy od podporu i staramy się na zmianę dotykać swoje barki. Po pięć razy każdy. Ok. Teraz zmieniamy. Dotykamy swoich łokci. Tak samo po pięć razy każdy.
Ok. Zmieniamy. Teraz musimy trochę bardziej się pogimnastykować. Dotykamy swoich bioder, również po skosie. <clears throat> pięć razy każda. dziesięć. Ok. Chwila odpoczynku i zaczniemy od początku cały cykl, czyli biodro, yy, bark, łokieć i biodro. Tak samo po pięć razy każdy. Ok, chwila przerwy. Teraz łokcie. Ok, chwila przerwy. I biodra. Ok. Wzmocniliśmy, myślę, trochę naszą górę ciała. Teraz zajmiemy się plecami, a konkretnie tą dolną częścią. I ćwiczenie polega też bardzo mocno na tym, żebyśmy trzymali równowagę. I wygląda ono następująco. Prawa ręka, lewa noga. Prostujemy, tak? I na odwrót. Lewa ręka, prawa noga. Przytrzymujemy chwilę i wracamy. Pamiętajmy, żeby plecy były proste. Hop. I również po pięć razy na każdą stronę. Dwa, trzy, cztery, Pięć. Ok. Teraz przejdziemy sobie też do ćwiczenia na y, dolną część pleców. Może stanę w ten sposób. I naszym zadaniem jest unosić klatkę piersiową, chwilę w takiej pozycji przytrzymać i opuścić. Myślę, że zrobimy dwie serie po pięć powtórzeń. Uwaga. Raz. Przytrzymujemy chwilę, opuszczamy. Dwa. Opuszczamy. Trzy. Opuszczamy. Cztery. Opuszczamy. Pięć. Opuszczamy. Ok. Chwilkę sobie odpoczniemy i zaczynamy drugą serię. Raz. Opuszczamy. Dwa. Opuszczamy. Trzy. Opuszczamy. Cztery. Opuszczamy. I ostatni. Pięć. Opuszczamy. Ok, teraz w takiej możemy przejść do takiej pozycji, żeby trochę te plecy rozciągnąć po ćwiczeniach. Ok. I ostatnie ćwiczenia, które mają za zadanie nas wzmocnić. Będzie to ćwiczenie na brzuch. Możemy wziąć butelkę, czy tak jak w moim przypadku kubeczek. I naszym zadaniem jest przenosić nogi z jednej na drugą stronę. Myślę, że zrobimy też dwie, dwie serie po dziesięć powtórzeń. Tak? Czyli liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwilka odpoczynku. I ok. Myślę, że możemy zacząć drugie dziesięć powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Dobra.
Przechodzimy do zadań z piłką i teraz popracujemy sobie troszkę nad techniką. Zadanie wygląda następująco. Musimy pociągnąć piłkę i odbić ją na drugą stronę, tak? Pociągnąć, odbić, pociągnąć, odbić, pociągnąć, odbić, pociągnąć, odbić, pociągnąć, odbić, tak? I tak zrobimy sobie cztery długości, takie jak ja mam tutaj u siebie w pokoju. Pociągamy, odbijamy, pociągamy, odbijamy. Pamiętajmy, żeby zmieniać nogi, najlepiej jak to będzie właśnie zmiana, z, gdy wykonamy lewą, robimy prawą. Ok. Weźmy sobie teraz może przerwę, zróbmy na wodę chwilkę. Wezmę sobie dwa kubeczki i będziemy teraz wykonywać ósemkę, tak? Czyli prowadzenie piłki, obkrążenie kubeczka i do drugiego. Tak wygląda ósemka i zrobimy sobie takich y, trzy. Pamiętajcie, żeby zawsze noga, która prowadzi piłkę, była tą dalszą od, ja tu mam kubeczek, ale że zawsze to jest imitacja zawodnika, tak? Czyli zawsze dalej od zawodnika, żeby on nam jej nie zabrał, żebyśmy te nogi zmieniali. Ok? Uwaga, zaczynamy. Hop. Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
i pięć. Ok. Dołóżmy sobie kolejne dwa kubeczki i wykonajmy slalom z krótkim prowadzeniem piłki. Pamiętajmy o tym, aby tak samo zmieniać nogi, aby była ona tą dalszą od przeciwnika czy od kubeczka. I zróbmy sobie w dwa razy w każdą stronę, czyli cztery razy slalom. Raz, dwa, trzy i cztery. Ok. Następnym ćwiczeniem jest yy, podania. Poćwiczymy sobie trochę podania piłki. Ustawiamy z kubeczków czy z butelek, cokolwiek yy, macie, małą brameczkę, przez którą będziemy podawać piłkę, ale musimy ją podać tak, w ten sposób, aby złapać ją z drugiej strony. I tak samo pamiętajmy, aby podawać zarówno lewą, jak i prawą nogą. Tak, czyli podanie, hop, przebiegam na drugą stronę. Hop, przebiegam na drugą stronę. Wykonajmy pięć podań każdą nogą, czyli w sumie dziesięć. Raz, dwa. Jak się wywróci, nic nie stało, nic się nie stało. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ok. Pamiętajcie, jeśli tak jak u mnie zdarzy Wam się trafić, nic się nie stało, pamiętajcie, żeby się nigdy nie poddawać na treningu, bo po to się trenuje, żeby popełniać błędy, żeby je poprawiać i żeby w przyszłości stawać się lepszym. Powtórzymy jeszcze raz to ćwiczenie. Tak samo pięć razy lewą nogą, pięć razy prawą nogą. Pamiętajcie, żeby piłkę zawsze złapać tak, aby nie trafiła na przykład ona o szafkę czy o ścianę, tylko żebyśmy tak dokładnie ją podali z taką odpowiednią mocą, żebyśmy do niej dobiegli. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ok. Zmieniamy ćwiczenie. Będzie nim. Weźmy sobie może cztery albo trzy kubeczki. I naszym zadaniem będzie teraz z tego samego miejsca zawsze zaczynamy bieg, obiegamy najbliższy, który jest kubeczek, wracamy do miejsca, z którego rozpoczynaliśmy i mamy za zadanie trafić piłką w kubeczek czy w butelkę. Wtedy wracamy po piłkę i przechodzimy do następnego kubeczka i staramy się w ten sposób strącić wszystkie trzy. Ok, ustawcie sobie je najlepiej, tak jak ja, w różnych odległościach. Uwaga, gotowi? trzy, dwa, jeden, start. Czyli prowadzenie piłki. Obkrążamy kubeczek, wracamy na miejsce. Hop. Nie trafiłem. W przypadku, gdy nie trafiłem, powtarzam ćwiczenie dalej, tak? Czyli obkrążam pierwszy kubeczek, wracam do linii. Hop, nie trafiłem. Znowu. Obkrążam, wracam do linii. Hop, trafiłem. Ok. Przechodzę do drugiego kubeczka. Prowadzę, obkrążam, wracam do linii. Hop. Udało się. Ok, trzeci kubeczek poprawiam, bo nie w niego celowałem. I zaczynam trzeci slalom. Tak, obkrążam kubeczek, wracam do linii. Ok, udało mi się zbić wszystkie trzy, chociaż na początku było trochę ciężko. To co mówiłem, nie poddawajcie się zawsze, próbujcie do końca.
Ok. To tak naprawdę z mojego treningu dzisiaj byłoby wszystko. Mam nadzieję, że potrenowaliście, jesteście zadowoleni. Wyzwanie piłkarskie, które jeszcze przygotowałem dla Was. Będzie nam potrzebna druga, mniejsza piłeczka. Ja tutaj mam taką. I Waszym zadaniem będzie podrzucić, wziąć w ręce mniejszą piłkę, podrzucić ją i w momencie, kiedy ona wykona jeden kozioł, drugą piłką musicie tak kopnąć, aby się one zderzyły. Spróbuję zademonstrować. Hop, kozioł i trafiam w piłkę. Tak, jeśli Wam wyszło, możecie starać się rzucać piłkę trochę dalej. Tak, czyli hop, kozioł i trafiam w piłkę. Ode mnie to by było wszystko na dzisiaj. Dzięki, trenujcie w domach z Akademią Piłkarską Olympic Wrocław. Cześć!